Witam bardzo serdecznie wszystkich moich widzów. W dzisiejszym odcinku chciałbym z wami porozmawiać na temat tego, jakie zmiany zajdą na moim kanale. Mianowicie nie będę już nagrywał FIFA, to z powodów problemów technicznych, jakie dopadły tę grę. Mianowicie ja nie mogę już jej odpalić. Po konsultacji z producentem została mi udzielona pomoc w postaci trzech artykułów i podania sposobów, w jaki sposób mogę tą grę na nowo odpalić, ale te sposoby nie przynoszą żadnych rezultatów, nie przynosiły one żadnych skutków. Te problemy techniczne miały miejsce po przejściu EA Sports na nową aplikację z Origin na EA App, gdzie wiem, gdzie z informacji, które zasięgnąłem, dowiedziałem się, że ta aplikacja jest w fazie testów, z tego też powodu nie jestem w stanie dalej kontynuować nagrywania FIFA, ale co do tego to spokojnie, bo będą inne gry również nagrywane przeze mnie, równie ciekawe, równie, mam nadzieję, emocjonujące jak do tej pory FIFA. No ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych materiałach. Miłego popołudnia Wam życzę.